Witajcie kochani w kolejnym filmiku z ulubieńcami. Dzisiaj mam dla Was tak dosyć różnorodnie, bo znowu będzie i trochę pielęgnacji, i trochę kolorówki, tak więc zaczynamy. Pierwszy produkt, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to jest krem pod oczy. Jakiś czas temu skończył mi się mój krem z Vichy i postanowiłam go wymienić na coś innego, bardziej naturalnego i to jest krem z RESIBO. To jest właśnie marka, która jest w 100% naturalna, albo może nie w 100%, bo tutaj jest napisane, że 97 prawie procent jest składników naturalnych, no ale powiedzmy, że jest taka bardzo mocno naturalna. I jakiś czas temu właśnie dostałam ten krem, mogłam sobie wybrać i specjalnie właśnie, jako że ta moja strefa pod oczami jest moją najbardziej problematyczną, zdecydowałam się właśnie na niego. Pierwsza rzecz, która najbardziej rzuca się w oczy w przypadku tego produktu, to jest przepiękne opakowanie. On jeszcze był zapakowany w taką tubę, która też miała właśnie ten taki ładny, kolorowy design tutaj. W ogóle on mi się kojarzy strasznie z tymi moimi kolorowankami antystresowymi, o których Wam wielokrotnie już mówiłam u mnie na kanale. Druga sprawa, która mi się bardzo w nim podoba, to jest opakowanie, dlatego że to jest to opakowanie, ja nie pamiętam, jak ono się nazywa, kiedyś pamiętałam. Chodzi o to w każdym razie, że ono jest takie jakby trochę próżniowe, tłoczek podchodzi do góry, więc tutaj nam się nie dostają żadne bakterie, mamy pompkę i wszystko jest super, hiper fajnie higieniczne. To, co jest ważne na temat tego kremu, to on jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny w użytkowaniu, bo jest bardzo delikatny, ale przy tym mocno nawilżający. Moim jednym z głównych problemów jest również to, że moja skóra pod oczami jest niesamowicie wrażliwa i bardzo, bardzo łatwo się przesusza, więc ja potrzebuję mieć coś takiego, co faktycznie da mi takie maksymalne nawilżenie i no nie sprawi, że ten korektor będzie źle po prostu wyglądał. Na tym korektor po pierwsze wygląda fantastycznie, po drugie bardzo fajnie się trzyma, także ja jestem nim zachwycona. On przy długotrwałym stosowaniu też troszeczkę niweluje opuchliznę i sińce pod oczami, także naprawdę jest bardzo, bardzo fajnym produktem. Zajrzyjcie sobie na stronę RESIBO, oni mają tam ten asortyment taki dosyć ciekawy, bo tych produktów może nie ma 1 500 000, 100 900, ale są takie najbardziej kluczowe i podstawowe rzeczy, typu jakiś właśnie krem odżywczy, tonik, czy to olejek do demakijażu, no i właśnie też między innymi ten krem. Także ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona i używałam go z przyjemnością w tym miesiącu. Drugi produkt, też można powiedzieć pielęgnacyjny, to jest krem do golenia, bo tak, bo to jest, tak się nazywa, shave cream. To nie jest pianka, to jest właśnie krem. On nawet jak go rozsmarujemy, to nie tak jak w przypadku na przykład niektórych produktów, które są, nie wiem, żeli, o, że żele zamieniają się w piankę po rozsmarowaniu. Nie, on dalej pozostaje kremem. Ma przefantastyczny zapach. Uwielbiam ten zapach, naprawdę jest cudowny.
No i, że tak powiem, cały proces depilacji przy nim jest dużo, dużo przyjemniejszy. Ja nie wiem jak wy, ale ja nie szczególnie ten proces lubię. Może dlatego fajnie sobie uprzyjemnić czymś takim. Ja go zamówiłam jakiś czas temu na kosmetykach z Ameryki. On co prawda nie jest najtańszy, no bo jak wszystkie rzeczy z marki EOS, one są troszeczkę droższe niż standardowo inne rzeczy, ale raz na jakiś czas myślę, że warto sobie zaserwować taką dawkę luksusu, jest naprawdę super. No i oni te opakowania mają rewelacyjne, mnie się one bardzo podobają. Takie śmieszne wcięcia, żeby można sobie było łatwiej trzymać. I ono jest też takie troszeczkę gumowe, więc nie będzie nam się wyślizgiwać, jak mamy mokre ręce w kąpieli. Super sprawa. Trzeci produkt jeszcze nie kolorówkowo, chociaż nie wiem, czy mogę go nazwać pielęgnacją, bo to jest zapach i to jest najnowszy zapach z Avonu, który ja dostałam właśnie w tym miesiącu. I to jest Attraction. Z tego co pamiętam, to jakby twarzą reklamującą ten zapach jest Justyna Steczkowska i tam jest wersja właśnie ta damska i jest też wersja męska. Bardzo fajny, kobiecy, ale delikatny zapach, którego możemy używać na co dzień. Niestety nie jest jakoś super, hiper trwały. Nie należy on do tych najtrwalszych zapachów z Avonu, ale mimo wszystko bardzo przyjemnie się go używa. Jak widzicie, zużyłam go całkiem sporo, bo psikałam się nim praktycznie codziennie w tym miesiącu, jak szłam do pracy. Tak więc jeżeli macie gdzieś okazję go powąchać i Wam się spodoba, to spróbujcie koniecznie. Mnie bardzo fajnie się sprawdził. No i przechodzimy teraz do kolorówki i tutaj znowu mam dla Was trzy produkty. Kolejny miesiąc chyba z trzema produktami. Pierwsza rzecz to jest cień. Cień, który Wam pokazywałam przy okazji Get Ready With Me na koncert Jamesa Arthura. I to jest cień z Revolution. Ja go też zamówiłam na kosmetykach z Ameryki jakiś czas temu. To jest odcień Cappuccino. Fantastycznie się sprawdza. Ja go mam nawet teraz prawie na całej powiece. I używałam go bity miesiąc. Autentycznie cały miesiąc praktycznie wszystkie moje makijaże były z użyciem właśnie tego cienia. Fajnie się rozprowadza, on troszeczkę się osypuje, bo jak widzicie to opakowanie mam takie dosyć przybrudzone, ale mimo wszystko na powiece wygląda fantastycznie, jest super napigmentowany, bardzo ładnie się rozciera i nie jest przy tym taki kiczowaty, pomimo że jest mocno błyszczący, bo to jest jednak takie wykończenie, no błyszczące, to nie jest ani satyna, ani krem brokatowy, to też nie jest dobre określenie, tak mi się wydaje, ale mimo wszystko no błyszczy się jak nie wiem co. Ale kolor jest przepiękny, super się zgrywa z moimi oczami, przynajmniej tak mi się wydaje i z przyjemnością go używałam. I do tego używałam sobie też kredki. Tak, jak wiecie, ja lubię sobie na dolną powiekę tutaj rysować, na dolnej powiece rysować kredkę. Rysować kredkę, kreskę kredką. I tutaj mam takie duo, z którego w zasadzie najczęściej używam tylko tej brązowej strony. Z drugiej jest taka bardziej złotawa, miedziana może.
Natomiast ta brązowa jest u mnie cały czas w użyciu, bo jest super napigmentowana, wystarczająco miękka, żeby nie sprawiać nam bólu przy aplikacji, ale z drugiej strony nie aż tak miękka, żeby się cały czas rozmazywać. Także to jest kredka z Bourjois, bo tego nie powiedziałam. Kajal and Contour, Shadow and Light, Brown, nie, Brun and Caramel. Tak, także kolor brun to jest właśnie to, czego używałam w tym miesiącu do makijażu i jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Ona też kosztowała jakieś grosze, wrzuciłam ją sobie przy zamówieniu kiedyś na kosmetykach z Ameryki. I o dziwo, tym razem do ust mam błyszczyk. Bardzo rzadko ostatnio używałam błyszczyków. Pewnie zauważyliście, że za każdym razem jak pokazywałam Wam jakiś produkt do ust, to zwykle była to pomadka. Bardziej lub mniej matowa, ale jednak pomadka. A tym razem jest błyszczyk. To jest tak naprawdę jeden chyba z trzech błyszczyków, które ja teraz mam. Więcej nie mam. I jego właśnie używam z przyjemnością. To jest Loreal Glam Shine w odcieniu Addictive Peach 110. Jak widzicie, no sporo go tutaj nie ma, bo tutaj już są prześwity. On bardzo fajnie podkreśla mój naturalny kolor ust, ładnie się błyszczy, ale przy tym nie jest taki mocny i nie jest też jakoś bardzo mocno klejący, tak więc naprawdę świetna sprawa. No oczywiście błyszczyki nie utrzymują się jakoś super, hiper długo, ale po prostu jestem bardzo zadowolona z tego, jaki efekt mi daje i jak w nim wyglądam, a to jest chyba najważniejsze. Dobrze, i to by było wszystko w dzisiejszych ulubieńcach. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to jak zawsze zostawcie mi łapkę w górę. Czekam też na Wasze komentarze odnośnie tego, jakie produkty były Waszymi ulubionymi w tym miesiącu. Zajrzyjcie do opisu po wszystkie linki i po jakby listę tego wszystkiego, o czym Wam dzisiaj mówiłam, jeżeli coś Wam umknęło. Tam też znajdziecie wszystkie moje media społecznościowe, Instagramy, Facebooki, Snapchaty i tak dalej. No i tradycyjnie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!